Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Święta Bożego Narodzenia to taki wyjątkowy czas. Można powiedzieć, że ma on wręcz taką magiczną atmosferę. Składa się na to wiele czynników, bo rodzina spotyka się razem, przygotowują cały dom, wystrój, wszystkie potrawy, śpiewają wspólnie kolędy, dzielą się opłatkiem, składają życzenia. To wszystko sprawia, że te święta są takie wyjątkowe. Ale kiedy tak się dobrze nad tym zastanowić, czy w tych świętach naprawdę chodzi tylko o tą atmosferę, o to, co zewnętrzne? Dobrą rzeczą jest poszukiwanie sedna, najważniejszej istoty tych świąt. Bo człowiek ma w sobie pragnienie znalezienia odpowiedzi na pytania. Pytania, które rodzą się przy okazji świąt, przy okazji innych wydarzeń. Dziś w Ewangelii słyszymy o Janie, apostole i ewangeliście. Scena przedstawiona w Ewangelii nie dotyczy wcale Bożego Narodzenia, ale dotyczy zmartwychwstania. Zaczyna się ona od niewiedzy. Maria Magdalena informuje apostołów, że zabrano Pana, w grobie nie ma ciała Jezusa. I apostołowie idą za naturalnym impulsem człowieka. Pragną zobaczyć, przekonać się, że to, co słyszą, jest prawdziwe. I tak się stało. Piotr apostoł wraz z Janem biegną do grobu i tam widzą wszystko tak, jak opisała Maria Magdalena. I ten pusty grób, leżące szaty dla Jana są czymś wyjątkowym, czymś innym, bo w Ewangelii zapisał: ujrzał i uwierzył. Widząc brak ciała, on uwierzył, że Jezus zmartwychwstał. Ten brak stał się dla niego znakiem wiary. W naszym życiu też tak bywa, że potrzebujemy jakiegoś znaku, który nas utwierdzi, że nasza decyzja, nasz wybór jest właściwy. I dobrze o te znaki pytać Pana Boga, bo On zna nas najlepiej. On wie więcej niż my sami. Ale czy jest w nas takie pragnienie? Czy są w nas takie pytania, na które naprawdę szukamy odpowiedzi? Być może są na tyle skryte, że w ogóle o nich nie pamiętamy w życiu codziennym.
Święta, czas wolny jest dla nas okazją, by zapytać o te nasze najgłębsze pragnienia, o to, co siedzi w nas najbardziej, najgłębiej, bo to dotyczy naszej istoty. Niech zatem ten czas świąt, kiedy wspominamy Boże Narodzenie, a dzisiaj w liturgii Jana, który rozpoznaje, że Pan naprawdę zmartwychwstał, będzie dla nas okazją do poszukiwania odpowiedzi na pytania, które dla nas są tak ważne, tak istotne.